Dzień dobry YouTube, Rafał Grabowski z tej strony. Witam na moim kanale w kolejnym vlogu. E, dzisiaj mamy czternastego października, jest środa. E, już jestem oczywiście po treningu. Dzisiaj robiłem e, dół ciała. Zaczęliśmy od przysiadów, oczywiście do jednego maksymalnego powtórzenia, tak jak wczoraj z klatką wyciągnąłem z tego dziewięćdziesiąt trzy procent. Dzisiaj jedno maksymalne powtórzenie zrobiłem na sto trzydzieści kilo i szczerze mówiąc trochę się zaskoczyłem, bo miałem wrażenie, że trochę mniej we mnie siedzi. No ale z tego dziewięćdziesiąt trzy procent było sto dwadzieścia kilo i potem zrobiliśmy cztery serie po dwa powtórzenia. Oczywiście tutaj trening teraz Wam leci na ekranie. E, następnie przeszliśmy do martwego ciągu sumo, sześć serii po trzy powtórzenia dynamiczne, także mały ciężar, ogólnie pięćdziesiąt procent tego, co zazwyczaj używam, czyli w moim przypadku jest to siedemdziesiąt kilogramów. Przerwy między seriami około trzydzieści sekund, no i taka dynamiczna, taki dynamiczny martwy ciąg ma za zadanie pomóc, żeby ten ruch z dołu był jak najbardziej eksplozywny, tak? Bo akurat w moim przypadku mam problem właśnie z tym, żeby zacząć ten ruch w ogóle, łatwiej jest mi zamknąć go, ta, ta faza, faza lockoutu u mnie jest akurat spoko, no ale same oderwanie od ziemi no jest to element, nad którym muszę popracować. Próbowałem parę roz-, razy robić, yy, martwy ciąg z deficytu, no ale jestem dość wysoki, mam sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu i no ten deficyt ciężko, ciężko w ogóle było dobrze się ustawić, szczerze mówiąc, może jeszcze kiedyś popróbuję, ale na razie no dynamika wystarcza, także na razie nie będę tego zmieniać, może kiedyś w przyszłości. Następnie przeszliśmy do prostowania pleców na maszynie, znaczy wyprostów, tak, na maszynie, na, na ławeczce rzymskiej. Nie nagrałem tego przez przypadek, no ale to akurat nic ciekawego, także już to była dodatkowa praca. E, dalej jeszcze zrobiłem tylko prostowanie jedną nogą na maszynie, na, na czterogłowy. E, uginanie na dwugłowy w trzech seriach po dziesięć do dwunastu powtórzeń. No i zakończyliśmy trening z pięciami łydek. E, puszczę Wam ten klip, aczkolwiek no, oświetlenie jest słabe w tej części mojej siłowni, także wybaczcie, jeśli to no, wygląda, jakbym praktycznie nie miał żadnych łydek, a łydkę mam dość mocno zbudowaną. E, ogólnie właśnie mam do Was pytanie, czy nie przeszkadza Wam oświetlenie na mojej siłowni? Ogólnie no, według mnie jest to najlepsza siłownia w Gdańsku i nie chciałbym teoretycznie jej zmieniać, no ale jeśli tutaj słabo coś widać, no to proszę o Wasz komentarz, na pewno rozważę taką opcję. Myślę, że te główne ćwiczenia widać całkiem dobrze, także no zastanowię się, czy po prostu nie nagrywać przypadkiem tych głównych ćwiczeń, a tamte dodatki jakoś urywkami dajmy na to.
No ale to dajcie mi znać po prostu w komentarzu, a ja w tym momencie odgrzałem sobie obiad. Dzisiaj na obiad sto dwadzieścia pięć gramów makaronu pełnoziarnistego Lubelli. Do tego dwieście siedemdziesiąt gramów piersi z kurczaka i sos orzechowy Blue Dragon. Około tam jest sto osiemdziesiąt gramów. Makro tego posiłku to jest dziewięćdziesiąt trzy gramy węglowodanów, w tym dwanaście gramów błonnika. Z makaronu oczywiście. osiemdziesiąt gramów białka, także dość dużo, no ale teraz nie będę jadł praktycznie aż do powrotu do domu, czyli pewnie około siedemnastej, osiemnastej nawet godziny dopiero zjem następny posiłek, dlatego ten jest dość spory. No i tu jest tylko około dwanaście albo szesnaście gramów tłuszczu, nie pamiętam szczerze mówiąc, ale coś w tych granicach, dość, dość nisko z tymi tłuszczami tutaj stoję, dlatego że po prostu chcę sobie zatrzymać to na, no, na później, żeby ten posiłek ostatni, powiedzmy, był całkiem fajny. A dzisiaj mam w planach zrobienie pizzy, także myślę, że Wam pokażę, jak ją robię, jak wygląda, no i jakiś mały taste test na pewno też w filmie się dzisiaj znajdzie. Także do zobaczenia później. Właśnie wróciłem do domu i tak jak zapowiadałem, będę robić pizzę. Także za chwilę pokażę Wam krok po kroku, jak przygotowuję ciasto. Wiadomo, już tam kwestia toppingów to jest sprawa indywidualna. Także zapraszam. Dobra, więc pierwsza sprawa to jest pięćset gramów przesianej mąki pszennej. Akurat ja używam, bo już dzisiaj dość dużo tego błonnika miałem. Jeżeli chcesz zdrowszą wersję, no to oczywiście można użyć mąki pełnoziarnistej. Ja na przykład do pancakesów używam takiej, no ale w tym przypadku użyłem mąki do pizzy Gdańskie Młyny. Oczywiście kaloryka jest taka sama mniej więcej, tylko kwestia po prostu tego, że w tamtej jest więcej błonnika, no ale to nieważne. Eee, co teraz musimy zrobić, to do tej mąki dodać łyżeczkę soli morskiej. Najlepiej to wszystko jakoś wymieszać. Dobra, mąka i sól na bok. Teraz ważna rzecz. trzysta mililitrów przegotowanej ciepłej wody. Dosypujemy saszetkę drożdży. Cała saszetka to jest około siedem gramów. I do tego... Oj, sorry. I do tego dodajemy dwie płaskie łyżeczki cukru białego. Wymieszajcie to teraz porządnie. I odstawcie wodę z drożdżami na bok, żeby drożdże zaczęły już reagować. W tym czasie możecie w misce zrobić dziurę, do której wlejecie wodę, a potem będziecie to wszystko zbierać widelcem.
Dobra, możemy wlewać w takim razie naszą wodę z drożdżami do mąki. I na samym początku proponuję Wam wszystko zacząć zgarniać widelcem. Jak masa zacznie się robić coraz bardziej mm, gęsta i coraz ciężej będzie Wam to mieszać, wtedy wywalicie to wszystko na blat i zaczniecie ugniatać ręcznie. Mieszajcie przez kilkanaście sekund, aż na widelcu będziecie mieli coś takiego. Dobra. Następnie podsypcie trochę stół mąką. Wyrzućcie ciasto na stół. No i teraz trzeba wszystko ugniatać ręcznie i to może potrwać kilka minut i nie skłamię Was, jeśli nawet pięć do dziesięciu minut, bo jak widzicie teraz to ciasto jest mocno, mocno się rozlatuje, także żeby to wszystko scalić ze sobą naprawdę trzeba trochę pozagniatać i żeby to ciasto było naprawdę bardzo elastyczne, także dajcie mi chwilę i pokażę Wam, do którego momentu należy to wszystko robić. Po pięciu minutach powinniście skończyć z taką kulką. Także teraz trzeba przełożyć to do miski, przykryć czystą ścierką i zostawić w ciepłym miejscu przez minimum godzinę do wyrośnięcia. Eee, z, z pięciuset gramów mąki, której użyłem, zrobimy około czterech porcji. Miałem wam pokazać wyrośnięte ciasto, ale skleroza nie boli, także pokażę wam po prostu już co położyłem na tą pizzę. Sosu nie chciało mi się robić, także klasycznie ketchup, na to mozzarella, pieczarki, papryka i kurczak, żeby trochę więcej tego białka było. Także to teraz ląduje w piecu dziesięć minut i pokażę wam gotowy produkt. Git. Dobra, pizza zjedzona, także oby poszło w łapę. Dzisiaj kończymy już tego vloga. Mam nadzieję, że ten był troszeczkę lepszy niż wczorajszy. Obiecuję, że następne będą jeszcze lepsze. Także żeby nie zanudzać, dobranoc i proszę o łapki w górę, subskrybujcie kanał, udostępniajcie dalej, jeśli się podobało. Także do zobaczenia.